Dzień dobry, dzieci.
Dobry.
Chciałabym Wam dzisiaj przedstawić kropelkę wody. Z tego co wiem, to jesteś bardzo potrzebna. O tak, bardzo potrzebna, wręcz jestem niezbędna. A do czego ty jesteś niezbędna i taka potrzebna? Beze mnie nie byłoby ludzi, nie byłoby zwierząt i nie byłoby roślin. Tak, to prawda. A skąd, kropelko, do nas przychodzisz? Z rzek. Z rzek? To pewnie jesteś bardzo brudna.
Basu.
Ja? Brudna? Przecież jestem myta. Jak to jesteś myta? Tak, jestem myta, ale myta w wodzie. Najpierw ogromna pompa pompuje mnie do rzek, z rzek do y, oczyszczalni, a potem jestem przepuszczana przez różnego rodzaju filtry. To na nich zostają właśnie, na tych filtrach, zanieczyszczenia i wtedy zupełnie czysta trafiam do Was. A jak to się dzieje, że jesteś w kranie? Płynę rurami, które połączone są z kranem w każdym domu, tak samo i w naszym przedszkolu. Ale pamiętajcie, dzieci, każda kropla wody jest bardzo potrzebna. Więc po każdym umyciu zakręcajcie krany. Bardzo, bardzo dokładnie je zakręcajcie. Jest, bo woda jest najważniejszą substancją, jaka w ogóle jest na świecie. Jest niezbędna do życia człowiekowi, zwierzętom i roślinom, ponieważ one też składają się z wody. Dlatego muszą bardzo dużo pić. Woda potrzebna jest w kuchni, potrzebna jest w łazience, więc bardzo dbajcie o zdrowie i bądźcie przyjaciółmi natury. Mam dla Was dzisiaj medale wodnego mistrza i dam je pani potem, aby Wam rozdała je po zakończonych zajęciach dzisiaj. Do widzenia!
Do widzenia.
Dobra, to o czym